Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim dzisiejszym czytaniu. Dzisiaj zrobimy czytanie dla singli i tak naprawdę sprawdzimy, jaką rolę tutaj życiowo nasi single mają do odegrania w swoim życiu. No właśnie, ja mam wrażenie, że życie można porównać do, do teatru. No właśnie, i każdy tutaj z nas ma, ma do odegrania w swoim życiu jakąś rolę. No właśnie. Ja mam wrażenie, że Wy jesteście w sytuacji, która Wam się nie podoba, z której nie jesteście zadowoleni i tutaj być może chcielibyście zmienić tę sytuację. Całkiem możliwe, że Wy nie jesteście szczęśliwi w tej, w tej, w tej, w tej, w tej sytuacji, no właśnie, ale chcecie to zmienić i tutaj chcecie być szczęśliwi. Ja mam wrażenie, że tu chodzi o kogoś, kogo kochacie, kto znalazł się w trudnej i być może bolesnej dla siebie sytuacji, z której sam nie jest zadowolony. No właśnie. I być może ta osoba nie wie, jak wyjść z tej sytuacji. Ta osoba nie może sobie poradzić z własnym bólem i, i cierpieniem, no właśnie, albo nie wie, jak sobie poradzić z własnym bólem i cierpieniem, jak się uwolnić od tego bólu i cierpienia. I być może jest tak, że waszym zadaniem, mimo że to nie wy zadaliście ból i cierpienie tej, tej, tej osobie, no właśnie, jest pomóc tej osobie w uwolnieniu się, być może odejściu Um, um, od tego bólu i cierpienia, a być może to wy zadaliście ból i cierpienie tej osobie i teraz musicie ten ból i to cierpienie jakoś tej osobie wynagrodzić. No właśnie, pomóc jej uporać się z tym bólem i cierpieniem, być może nawet uwolnić ją od tego bólu yy, i cierpienia, ale też może być tak, że to wy, że to wy cierpicie i tu ktoś przychodzi do waszego życia, żeby uwolnić was od, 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 od tego bólu i, i cierpienia, pomóc wam w trudnej sytuacji, pomóc wam przejść jakąś trudną sytuację, wesprzeć w trudnej sytuacji. No właśnie, tutaj też pomóc przejść tej osobie przez ból i, i cierpienie. Całkiem możliwe, że ta osoba też pojawia się w waszym życiu, żeby jeżeli ta osoba was kiedyś skrzywdziła, zraniła, to ona też pojawia się w waszym życiu po to, żeby uwolnić was od tego bólu i cierpienia, ale też pomóc się uporać z tym, z tym bólem i cierpieniem. No właśnie, też uporać się z trudnościami tutaj e, e, z, z, związanymi tutaj z tym bólem i cierpieniem. Wy tak naprawdę, waszą rolę jest stworzenie w waszym życiu czegoś zupełnie nowego, czegoś, czegoś, czego, czego jeszcze nie było, być może rozpoczęcie czegoś zupełnie, no właśnie, czego nowego, coś, czego wcześniej jeszcze nigdy nie robiliście. No właśnie. Tutaj też y, ja mam wrażenie, że wy macie klucz, y, który otworzy bramy do szczęścia y, tej, tej osoby, y, która cierpi. No właśnie, i tutaj też y, po, y, po, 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 Klucz do bram szczęścia. Tutaj wy otworzycie jej bramę do jej szczęścia tym, tym kluczem. Całkiem możliwe, że to wy tutaj będziecie tym, no właśnie, że to wy będziecie tym szczęściem dla tej, dla tej osoby. Całkiem możliwe, że wy tutaj sami też upo- uporacie się z własnym bólem i cierpieniem, jakby po, pokonacie tutaj własny ból i cierpienie i po prostu będziecie szczęśliwi. Tutaj osiągniecie prawdziwe szczęście. Ja mam wrażenie, że jeżeli wy nie wiecie, jak być szczęśliwym, jak sobie poradzić z własnym bólem i cierpieniem, jak wyjść z tego bólu i cierpienia, to tutaj być może w waszym życiu pojawi się ktoś, kto wam w tym pomoże. Ktoś, kto pomoże sobie poradzić z tym bólem i cierpieniem i uwolni was od tego bólu i cierpienia. Całkiem możliwe, że wy będziecie też taką osobą dla tej osoby, która cierpi. No właśnie, bo wy też po, pojawicie się w czyimś życiu, żeby uwolnić kogoś od jej bólu i cierpienia, ale też pomóc jej uporać się z tym, z tym bólem i cierpieniem, być może nawet uporać się z y, trudnościami tutaj y, y, z, y, z, związanymi z tym bólem i cierpieniem. Ja mam wrażenie, że waszą życiową rolą, waszą, y, prze, y, waszym przeznaczeniem, no właśnie, y, do którego być może dążycie, które się spełni, jest właśnie pomóc komuś w jakiejś trudnej sytuacji, wyjść z jakiejś trudnej, bolesnej dla niego sytuacji, tutaj być może pokonać jakoś trudno, tutaj bolesno, bolesną sytuację. No właśnie, wy jesteście takim Darem od losu, no właśnie. Ale wy też może jesteście jakąś nagrodą, bo jeżeli ta osoba przeszła przez jakiś ból i cierpienia albo przeszła przez jakieś trudności, to, to, to w nagrodę właśnie za te trudności otrzyma was. Całkiem możliwe, że wasza życiowa rola jest jednocześnie waszym, waszą karmą. Ale ja mam wrażenie, że tutaj musicie uważać na, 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 na kłamców i oszustów, którzy będą próbowali wami, wami, wami za, zamanipulować, oszukać, być może wprowadzić w błąd, żeby zawrócić tutaj was od bólu i cierpienia. No, to znaczy zawrócić was z obranej ścieżki. No właśnie, z obranej ścieżki, bo wy, żeby tutaj uwolnić się od swojego bólu i cierpienia, musicie podążać drogą szczęścia. Tutaj wybrać drogę szczęścia i nie podążać, bo tylko szczęściem możecie zwalczyć, no właśnie, szczęściem możecie zwalczyć swój ból i cierpienie. No właśnie. Możliwe, że waszo, waszo, waszo życiowo rolo jest uleczenie tutaj swojego, a być może czyjegoś tutaj serca od bólu i cierpienia. No właśnie, ale żeby tutaj pokonać tutaj ten ból i to cierpienie, trzeba będzie z nim, z nim zawalczyć. No właśnie. Trzeba będzie z nim zawalczyć, trzeba będzie je pokonać, no właśnie, albo wy też pomożecie komuś tutaj, pomożecie komuś uleczyć nie tylko swoje zranione, być może zbolałe serce, ale tutaj serce tej osoby, która cierpi i która nie wie, jak sobie poradzić z tym bólem i cierpieniem. No właśnie. Być może wy tej osobie wskażecie drogę. No właśnie, będziecie takim światełkiem, który będzie jego, jego ją prowadzić tutaj w kierunku wyjścia z tego bólu, tutaj uwolnienia się od tego bólu i cierpienia i uleczenia jego, jej serca. No właśnie. Tutaj ja mam wrażenie, że musicie uważać, bo ktoś w tajemnicy, być może gdzieś tam, gdzieś tam po, po podstępem, no właśnie, będzie próbował was odwieść od obranej drogi, być może zawrócić tutaj z, z obranej drogi. Wy coś, no właśnie, ja mam wrażenie, że wy podążacie w kierunku czegoś nowego, czegoś zupełnie nowego i z, czegoś, czego nie jesteście świadomi, być może czegoś, czego nie wiecie. No właśnie, i tutaj w związku z tym pojawią się pewne lęki i pewne obawy, które tak naprawdę będą bez, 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 bezpodstawne, bo tak naprawdę nie macie czego się obawiać, bo tutaj faktycznie ktoś będzie próbował, tutaj być może będzie wami manipulował, będzie próbował was okłamać, będzie próbował wprowadzić świadomie was w błąd, a wszystko po to, żeby zawrócić was tutaj z obranej drogi, z obranej ścieżki, ale wbrew swoim lękom, wbrew waszym obawom, że tutaj możecie zejść z raz obranej drogi, tak się nie stanie, bo tej osobie się nie uda was zawrócić. Tutaj to drogą, którą wy po, podążacie, ale wam za to uda się ujawnić tutaj jakby kłamstwa i manipulacje tej, tej, tej osoby. No właśnie, jakby kłamstwa i manipulacje tej osoby. Wy, wy osiągniecie sukces i Wam się uda stworzyć coś zupełnie nowego, coś, coś świeżego tutaj w waszym, w waszym życiu. Wy sprawicie tak naprawdę, że nie tylko wasze życie, ale również życie tej osoby tutaj, która być może cierpi, która jest pogrążona w bólu i cierpieniu, będzie szczęśliwe. I to właśnie jest wasza mm, y, życiowa rola. Y, I mam wrażenie, że prócz tego waszą rolą jest ochrona tej osoby. Czyli tutaj y, czuwanie nad bezpieczeństwem y, tutaj y, tej, y, tej osoby. Właśnie może ta osoba tutaj będzie poddana jakimś kłamstwom, jakimś, jakimś manipulacjom, które mogą zagrozić, te, w jakiś sposób mogą zagrozić tej osobie i waszym tutaj zadaniem będzie ochrona tej, tej osoby przed tymi manipulacjami, przed tymi kłamstwami, być może też oszustami. Wy też, no właśnie, żeby chronić tę osobę przed tymi manipula-, ma, manipulo-, manipulatorami, kłamcami, oszustami, wy ujawnicie ich kłamstwa, ich manipulacje. No właśnie, czyli tutaj e, e, ja mam też takie wrażenie, że e, wy jesteście e, e, Bardzo silni, ale swoją siłę odnajdujecie w ciszy i skupieniu. No właśnie. Ja mam wrażenie, że y, chodzi też o to, żebyście szanowali swoją intuicję, ponieważ y, wasza intuicja y, tutaj prowadzi was we właściwym kierunku, żebyście za nią podążali, bo ona też prowadzi was y, we właściwym kierunku. I mam wrażenie, że ta osoba ma jakiś sekret. Całkiem możliwe, że ona cierpi, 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 ale cierpi w tajemnicy. No właśnie. Także nikt nie wie, że ona cierpi, ale ta osoba też w sekrecie podzieli się tutaj z wami, no właśnie, ta osoba w sekrecie tutaj po, podzieli się z wami swoim bólem, swoim cierpieniem i wy tutaj zachowacie ten sekret dla siebie, ale nie tylko zachowacie go y, dla siebie, y, ale y, no właśnie, y, y, nie tylko zachowacie go dla siebie, ale będziecie strzec tego sekretu, czyli nie pozwolicie, żeby ten sekret wyszedł na jaw, być może ktoś odkrył ten sekret. No właśnie, będziecie strzec tutaj sekretu tej osoby. Mało tego, wy jesteście silni po to, żeby ochronić tę osobę. No właśnie. Wy będziecie, albo jesteście silni, albo będziecie się po to, żeby zapewnić ochronę tej osobie, żeby chronić ją przed innymi ludźmi, ale też przed różnymi zagrożeniami. No właśnie. Kochani, na dzisiaj to już koniec. Dzisiaj żegnam się z Wami bardzo serdecznie i Równie serdecznie zapraszam Was na moje czytania in, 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 indywidualne. W sprawie czytań in, indywidualnych proszę kontaktować się ze mną y, przez maila. Maila znajdziecie w, w opisie pod, pod tym czytaniem, jak i pod każdym moim czytaniem. Kochani, bardzo serdecznie dziękuję za Wasze wszystkie komentarze, polubienia i subskrypcje. Do usłyszenia na kolejnym czytaniu, na które serdecznie Was zapraszam.